Przez sześć tygodni trwały badania archeologiczne na wczesnośredniowiecznym cmentarzysku koło wsi Twarogi Lackie w gminie Perlejewo. Pracowali tam archeolodzy i studenci Instytutu Archeologii Uniwersytetu Warszawskiego oraz Uniwersytetu imienia Kardynała Wyszyńskiego w Warszawie. Pomagali też miejscowi młodzi wolontariusze. Po raz pierwszy większe prace na tym cmentarzysku zostały przeprowadzone rok wcześniej. W tym roku archeolodzy odnaleźli ślady trzech grobów oraz fragmenty innych pochówków. Inną kategorią tegorocznych znalezisk były brązowy pierścień ze szklanym oczkiem oraz gliniana dziecięca grzechotka z kamieniem w środku.
Ja to nigdy nie będę szlifować żadnego. To znaczy. Ładnie.
Znajdujemy się w Twarogach Lackich na terenie wczesnośredniowiecznego cmentarzyska z grobami w obudowach kamiennych, datowanego wstępnie na dwunasty wiek. Na tym stanowisku odkrytym w marcu dwa tysiące siódmego roku od dwóch sezonów prowadzone są badania wykopaliskowe przez pracowników i studentów Instytutu Archeologii Uniwersytetu Warszawskiego. Badania te mają na celu sprecyzowanie chronologii stanowiska oraz określenie jego granic.